Dobra, więc zaczniemy, zaczniemy sobie od knura polskiego. I proszę państwa, dla osób, które nie wiedzą, bo czasem, czasem pojawiają się ludzie, którzy mówią, kogo ty nazywasz knurem? I tym osobom jest bardzo ciężko przyjąć do, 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 do wiadomości, że knur to nie jest jeden konkretny rodzaj osoby, tylko to jest osoba wykazująca pewne zachowania. Można w związku z tym najpierw być knurem, a potem przestać być knurem. Większość ludzi zmierza w przeciwnym kierunku, czyli nawet jak nie była knurem, to się nim staje. Ludźmi, którzy są knurami permanentnie, są zazwyczaj myśliwi, policjanci, wszyscy ludzie, których nazwiecie wąsatym wujkiem, plus być może jeszcze jakieś osoby, które się mogą nasuwać, które w tej chwili nie siedzą mi w głowie. To jest, to jest idea knura. Knur zazwyczaj wychowuje, w, w, cechuje się agresją, tempotą i bardzo, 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 bardzo ograniczonym światopoglądem. W Polsce knurstwo obecnie nakręcane jest między innymi przez takich ludzi, którzy, są, którzy sami z siebie też są knurami, jak na przykład Bąkiewicz. Mentzena nie nazwiemy knurem, dlatego że nie wpada w kategorię knura, bo, bo, bo nie jest tępy i agresywny, tylko jest śliskim cwaniaczkiem. Nie knur, nie to samo. Rozumiemy różnicę? Chociażby ideowo? No i teraz, mając tę ideę w głowie, Marek Jakubiak, świetny przykład knura. Mając to, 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 to w głowie, chciałem powiedzieć, że knur polski manifestuje się właśnie ostatnio takimi zachowaniami, gdzie tak jakbyście czuli się niekomfortowo widząc podirytowanego dzika na ulicy, tak czujecie się niekomfortowo widząc taką osobę na ulicy lub w innym publicznym miejscu, ponieważ ta osoba wydaje się groźna i absolutnie niezdolna do przyjmowania komunikatów z zewnątrz. No i jest taka, takie miejsce na Pomorzu, które mimo tego, że normalnie i tak zmaga się z dzikami, bo po prostu w tym regionie jest dużo dzików, to bardziej cierpi z powodu knurstwa, o czym mówi T V N.
To jedno gminne zebranie skłóciło ze sobą mieszkańców. Czy ja mogę zabrać głos? Zachwiało karierą wójta, a kierowniczkę Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej doprowadziło do łez.
Jest mi tak przykro, jestem tak zszokowana takim doszukiwaniem się jakiegoś drugiego dna niepotrzebnego, że ja po prostu... Jest... Przepraszam.
Poszło o nieistniejących uchodźców.
Dlaczego się śmiejesz? Dlaczego się śmiejesz? Nienawidzisz Polski i Polaków?
Zaczęło się od szansy, z której mała gmina Smołdzino na Pomorzu nie mogła nie skorzystać. Unijne pieniądze, wojewódzki konkurs do wzięcia pięć milionów złotych.
Chcieliśmy wybudować sześć mieszkań wspomagających.
Dla osób niepełnosprawnych, osób starszych potrzebujących pomocy. I tam oni mieli zamieszkać.
Cztery kobiety i dwóch mężczyzn mieszkańców gminy w trudnej sytuacji miało otrzymać tam opiekę specjalistów, żyć w społeczeństwie, zamiast zamknięci w D P S-ie.
Wszyscy się rzucili bardzo na, na temat tego, że ewentualnie to jest tylko taka przykrywka, a, a będzie to dom dla uchodźców.
Bo ktoś znalazł w ustawie, że w mieszkaniu wspomaganym może mieszkać osoba starsza z niepełnosprawnościami, z zaburzeniami psychicznymi, osoba bezdomna, wychowankowie ośrodków, a także uchodźca. To jest w ustawie, ale nie tak miało być w Smołdzinie. Władzom gminy mieszkańców nie udało się przekonać.
Płakać się chce.
Będziemy jedyną gminą w całym województwie pomorskim, która odmówi przyjęcia tych środków.
Realną pomoc stracą w walce z wymyślonym nie w Smołdzinie wrogiem.
Wszystko jest bardzo normalnie. Dla osób, które z jakiegokolwiek powodu albo nie usłyszały, bo było za cicho, albo nie zrozumiało, o co chodzi, wyjaśniam. Poszedł wniosek od gminy, żeby dostać kaskę na zbudowanie sześciu mieszkań, mieszkań wspomagających. Czytaj, mieszkań, w których można ludzi z różnymi potrzebami ulokować, żeby nie musieli gnić, tak? Żeby nie musieli być odcięci od świata. Ponieważ gdzieś w ustawie, która opisuje, na jakie potrzeby mogą być de- desygnowane takie mieszkania, jest napisane, że to może być mieszkanie dedykowane dla, także dla uchodźców, to znaczy jedną z grupą ludzi, która kwalifikuje się do takiego mieszkania, to stwierdził, że Polska przeżywa taki a, najazd ludzi, po prostu jest tak przytłoczona a, inwazją migrantów, że z całą pewnością tego mieszkania nie dostanie emerytka, nie dostanie ktoś schorowany, ktoś ze specjalnymi potrzebami, tylko na pewno dostanie je migrant. W, w Smołdzinie mieszka o osiemset siedemnaście osób. W dwa tysiące jeden, i to są dane z dwudziestego pierwszego. W dwa tysiące jedenastym żyło w nim dziewięćset czterdzieści siedem osób. Na przestrzeni dekady Smołdzino skurczyło się o sto osób. Z pozostałych ośmiuset ktoś, zauważalnie duża grupa, ubzdurała sobie, że to, to jest wymarzone miejsce, żeby dawny kościół ewangelicki, który pokażę wam na obrazku, z całą pewnością przerobić na meczet, ponieważ nadaje się idealnie. I jak w, do tych ośmiuset siedemnastu do, dojadą migranci, którzy nigdy tam nie zmierzali, to polska kultura upadnie. I wiecie, najlepsze jest to, że ci ludzie nie znają wstydu. Oni, oni, to, to nie jest tak, że, że, że taki materiał ich zawstydzi. To nie jest tak, że oni poczują, że zrobią coś złego, ponieważ to nie jest ten typ człowieka. Ponieważ w tak bezpiecznym i głębokim delulu, w jakim znajdują się ci ludzie, to, co dostaniemy, to jest sytuacja, w której oni sobie doskonale samo, sami, bez żadnej pomocy wmówią, że to wszystko to jest próba naciskania na nich, a oni są ostatnimi, ostatnimi obrońcami naszej kultury. Ponieważ do tego stopnia do, do, dochodzimy właśnie w tym absolutnym odrealnieniu, które obserwujemy. Wiecie, nawet odkładając na, zupełnie na bok to, jak absurdalne jest to, że ktoś może uznać, chcą nam sprowadzić do sześciu mieszkań migrantów. To ja chciałem jeszcze bardzo mocno zaznaczyć, że w momencie, w którym masz obsrane gacie, ktoś, kto ucieka przed wojną, przed prześladowaniami, przed dyskryminacją, przed szeroko pojętą krzywdą, może zamieszkać w twoim mieście i to zrobi cholera wie co i cholera wie jak, to sorry, ale ledwo kwalifikujesz się jako człowiek. Jest może jakaś bardziej wyrozumiała wersja mnie, która ujęłaby to inaczej, ale powiem wam, że, że, że darzę dokładnie zerową sympatią ludzi, którzy robią coś takiego. I o ile zazwyczaj staram się z wami rozmawiać o tym, że trzeba podchodzić do takich tematów możliwie empatycznie, z możliwą wyrozumiałością, że trzeba pamiętać o tym, że ci ludzie zostali zmanipulowani i oszukani, to to jest ten typ historii, w którym kończy się moje, moja wyrozumiałość. Oglądaliśmy ten materiał z kanału Zero i w materiale z kanału Zero oglądaliśmy ludzi, którzy wedle wszelkich wskazań znajdowali się sami w gównianej pozycji życiowej, których nagle najważniejszą rzeczą na, na ich orbicie było to, żeby dowalić innym ludziom w kiepskiej pozycji życiowej. Ja zwyczajnie nie rozumiem, jak można być tak podłą istotą ludzką, ponieważ nie ma innego określenia na to. Jak dużo żółci musi siedzieć w człowieku, żeby się tak zachował. To jest po prostu nienormalne. Jeżeli ktoś ode mnie oczekuje, że ja powinienem wykazać się tym wobec tych ludzi większą wyrozumiałością, to bardzo przykro mi jest, że taka osoba czuje się zawiedziona, ale nie potrafię. Ponieważ to jest, tak, to jest produkt naszej gównianej polityki. To jest produkt tych wszystkich obsranych polskich polityków, którzy przez ostatnie, nawet nie miesiące, a lata robili sobie na tym, po prostu kręcili sobie na tym lody. I tej zdeklarowanej prawicy, i, to, i tych, którzy się nie chcą przyznać do tego, że są prawicą. Wszyscy oni dalej są ludźmi, którzy doprowadzili nas do takiej sytuacji. I oglądamy najbardziej głupich, najbardziej podłych ludzi, którzy nie pozwolą, żeby ich sąsiadka wprowadziła się do takiego mieszkania. Ta sąsiadka, która nie jest w stanie wyjść ze swojego domu, ponieważ do jej domu nie ma nawet dobrego podjazdu, bo żyje na dupie świata, gdzie żyje osiemset osób.
Bo uga buga przyjdzie migrant, gdzie trzy czwarte tych ludzi prędzej na udar zejdzie, na własnym kiblu, niż zostanie skrzywdzona przez jakiegoś migranta, no. Niesamowicie frustruje mnie to, jak bardzo parszywi i niesolidarni są teraz ludzie. I jak widzę takie akcje, to frustruje mnie to tym bardziej. Bo trzeba naprawdę nienawidzić drugiej istoty ludzkiej, żeby zachowywać się w ten sposób. Nimbizm, czyli not in my backyard, nie na moim podwórku, jest chorobą psychiczną, niezależnie od tego, czy mówimy o budowaniu elektrowni, czy mówimy o wielu innych rzeczach. I naprawdę w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie ma uzasadnienia dla nimbizmu. Są jakieś wyjątki, gdzie nagle ktoś z dupy postanawia ci przeprowadzić przez salon tory kolejowe albo zbudować lotnisko zaraz obok huśtawki dla dziecka. Wtedy jestem w stanie zrozumieć dyskusję, chociaż prawdopodobnie zesranie o takie rzeczy też wychodzi z tego, że ludzie zaniedbali ten temat, aż, aż nie było za późno. Ale to, i nawet niech mi nikt nie próbuje powiedzieć, że to są wyborcy tego czy tamtego. Po prostu mierzi mnie tak niesamowity akt podłości. Ale jak się otwiera ferma drobiu albo inny smrodobiznes na kieszeni kapitalucha, to nie morda w kubeł robaku. Tylko problem polega na tym, że wiesz, że, że nawet z tymi fermami to potrafi być tak komiczne i wybiórcze, że jest mi ciężko się do tego jednoznacznie odnieść. Pewnie mass media sprawiły, że ci ludzie tak zareagowali. Nie, pewnie kręcenie sobie lodów na, na, na tym przez wszystkich dookoła sprawiło. To jest dosłownie rzecz, która stała się obsesją ludzi przez politykę ostatnich lat. I wiecie, i, i to jest właśnie największy absurd tej rozmowy o migracji. Tak mnie zastanawia, jakim cudem to samo pokolenie mogło robić te ogromne strajki w latach osiemdziesiątych i obalić poprzedni ustrój, a teraz nagle ta cała solidarność społeczna zupełnie z nich wyparowała. Pytanie, ile im tam, ile jej tam faktycznie było, wiesz? Zresztą jak będziemy zaraz rozmawiać o K P O, to myślę, że będziemy właśnie rozmawiać o solidarności społecznej. Mentzen odwiedził prawie każdy powiat w tym kraju, to owoce jego działań. Naprawdę? A Trzaskowski mówiący, że istnieje jakikolwiek sensowny powód, żeby odebrać Ukraińcom e, osiemset plus, nie dołożył się do tego? Nie, nie pomógł? To jest też bardzo wygodna pozycja udawać, że, że, że tylko ludzie, których nie, lubi, nie, nie, nie lubimy, doprowadzili do tej sytuacji. Ja mam ten przywilej, że nie lubię nikogo z tej grupy, ale nie oszukujmy się. To nie jest robota jednej konkretnej grupy. I tak samo media są za to współodpowiedzialne. Wiecie, po prostu mówię, irytuje mnie to na tym poziomie, że, że to jest najzwyczajniej w świecie podłość. Że to jest najzwyczajniej w świecie taka sytuacja, gdzie ktoś jest obrzydliwie podły. Kiedy ty nic nie tracisz na danej sytuacji, a ktoś inny mógłby zyskać, ale twoją największą obawą jest właśnie to, że nie możesz pozwolić, żeby ta osoba zyskała, to chyba coś jest bardzo poważnie nie tak. A to jest dokładnie to, co oglądamy w tej chwili. To jest sytuacja, w której Po prostu ludziom zgniły mózgi. No. Kto zastopował te środki? Mieszkańcy. Mieszkańcy zrobili sa- samorządowi awanturę o to, żeby, że nie, nie, nie wolno im budować mieszkań wspomagających. Ponieważ jeżeli w sytuacji, która się i tak nie zdarzy, <laughs> jeżeli dosłownie jedna ósma procenta twojej populacji będzie pochodziła z obcego kraju, to twój kraj przestaje istnieć. Polski nienawidzisz. Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Krzysztof Jurewicz, Cezary Helt, Robert Ombre, Flawius Ember, Marek Wunał, Kila oraz Marmaris. Osoby dające pizzę: Adam Popowski, Dawid Korzeniowski, zero jeden dziewięćdziesiąt osiem, Samrion, Puchcio, Fingla Shamisen, Strażnik Sanktuarium, Konrad, członek komisji e, Loken, W Z K Janek, Michał Skoczyński, Mark Senczyl, Kartografia Obwiam, Neurofotoreceptura, S S Dream, Smutny Michał, Michał Guś, Konstanty Bielewicz, Bartłomiej, Wanda Sołtysik, Tobiasz Tomaszewski, Aidan Cree, e, Bubble Jack, Małgorzata Ciszewska oraz Łukasz Stachańczyk. E, Dawcy kawy z ciastkiem. Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Amadeusz Hajduk, Krzysztof Grębowski, Wiktor Kowski, Antybysty Erik Lelin, Marcin Harasimowicz, Draża Patronaże, Kuba z Poznania, Urszula Sobol, Adriana Mrozik, Jacek Stolarski, Szalony Szynszyl, Kasper Kluczny, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Tris Muszwajka, Belka Foku, Chris Poland, Paweł Kuziemski, Paweł Atryda, Marcin Lalak, Protonowy, Maciej Nagiel, Gruby Mefisto, Exert, Quake, Kocia Pilotka, Fukoro, Liczka, Siedem, Eryk Fosbe, Hanort, Mapi, e, Czapi, e, Snawkin, Gula, Saneta Kruk, Prometeusz, Szefo, A M N, T F K, Um, Silius, Aneku, Fejnerf oraz The Option. Dawczynie kawy. Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Hejduk, Patryk Dziedzic, Jaros Lublina, Maria Włodarska, Kocy Rozrywanie, J J P dwa, Jesionek Podkreślnik, Archipankrator Kosmobytu, Kuba Turzański, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masasze, Justyna Lechium, Kersium, Abradeusz Kotgruszka, Paweł Pikuła, Ola Sznadel, Miejscowy, Patryk sto dwadzieścia osiem, Pozen Potato, Ania Janoś, Mymć, Dyzioks, Pawlus, Miku trzydzieści dziewięć X, Kicoroek, Kropster, Dom Egg, Fel Podkreślnik X, Miriachia, Malwina, Martwa, Adam, Tomuś, Kocoro oraz Nowa. I wreszcie dawczynie herbaty. To za dziwna nazwa Łukasz Pluskota, król komunistycznych krasnoludów, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Breliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wydła, Wydła i Wydła, Hubert Śliwiński, Damian Jerzyński, Michał Smereka, Krzysztof Godek, Krzysztof Bienia, Smun Boplaszy, Szymon Górnisiewicz, Klaudia Korytkowska, Czerwona Kartka, Smok z Doliny Muminków, Hubert Mazur, Urest Podkreślnik, Aleksander Gut, Andrzej Pilarz, Przemek Rurasz, Albert Stompor, Julian Księski, Jakub Bziel, Damian Hadala, Bonboni trzy, Solas, Łukasz Adrian Wróbel, Chmisiek, Daru, Ponury, Łukasz Jarmir, Bochenek, Jacek Jej, I C czterdzieści siedem, Relilos, X L S, Sonilik, Fantazm, Harry Cake, Margomus, Chikowi, Aniela M, Lakardar oraz A E I O U. I, i proszę, proszę, bo, bo, bądźcie super, bądźcie super i proszę nie uczyć A I na moim A E I O U, bo się dziwnie z tym czuję. Do, dobranoc, pup, albo do zobaczenia, pup, albo cześć, pup.